Hej, cześć, dawno mnie nie było na gameplayach, ale jestem, pojawiłem się. The Carp and Coarse i dzisiaj w sumie sobie zrobimy poradniczek, jak łowić sumy. Ostatni odcinek był 4 miesiące temu, a więc przede wszystkim, aby łowić sumy, jest potrzebna dobra mapa. Najlepiej i chyba najłatwiej suma jest złowić w Holandii. Pokażę Wam, w której miejscówce, o tutaj, gdzie jest pomarańczowy znacznik. Tutaj zawsze siadam, rozstawiam się tutaj i już Wam pokazuję sprzęt, jakim łowimy sumy. Ja używam wędek takich, chociaż wędki są mało ważne i powiedzmy, że kołowrotki. Najważniejsze zaczyna się tutaj. Żyłki, haczyki i przynęty. A więc zaczynamy od żyłki. To oczywiście jest nam potrzebna po prostu najlepsza żyłka. Znaczy można na mniejsze, ale ciężko jest takiego doholować wtedy suma. Dlatego żyłka najlepsza, wytrzymałość 18 kg ponad i sprawdza się dobrze. Haczyk dwójeczka i to jest, musi być taki rozmiar. Największy jaki mamy w grze. Można jeszcze łowić na spławik, ale ja wolę z gruntu. A więc haczyk dwójeczka, rozmiar i teraz przynęta. Na sumy właśnie bardzo dobrze sprawdza się granulat na sumy. Zaraz wam go pokażę tutaj, jak go znajdę. Gdzie to mamy? O, właśnie, granulat na sumy, krwisty węgorz i marinę halibut. Co jeszcze się sprawdza? Sprawdzają się przynęty martwe, takie jak makrela, stynka, płoć, ale najlepiej chyba na płoć biorą. Można też same głowy dać, ale ja wolę na całą rybę, bo tak jeszcze trafiają się mniejsze sztuki. Często przy tym się też łowi różne sandacze oraz szczupaki. Ja zarzucę wędki i zaczniemy płoć, krwisty węgorz, granulat na sumy. A tutaj sobie damy też bardzo dobrą przynętę, czyli mięso, które jest z dodatku za 3 dyszki tego z przynętami. Więc ja zarzucę wędki, pokażę Wam gdzie i na jaką odległość. Ja zarzucam naprawdę niedaleko, na 20 metrów, nawet nie więcej. Jedną wędkę sobie mogę dać tu, drugą powiedzmy trochę dalej. I branie jest często w tym miejscu. Dosłownie tutaj jest dużo ryb, szczególnie dużo drapieżników. Jeszcze fajnie bolenie i szczupaki się tutaj łowi, a nawet czasami jakiegoś okonia. A więc zarzucamy. To możemy tam dosyć daleko wyrzucić. Z płocią. I teraz czekamy na branie. Mam nadzieję, że nie będzie się trafiało dużo innych ryb, bo wiadomo, często jakiś sandacz, szczupak, czasami węgorz mogą się trafić.
Mamy pierwsze branie na mięso. To takie z paczki z dodatku. I raczej to nie jest branie sumowe, chociaż zobaczymy. A nie, akurat mamy suma i to taki całkiem nieduży, widzimy. Suma na początku dosyć łatwo się holuje, ale kiedy mamy go przy brzegu, zaczyna bardzo odjeżdżać. Czasami można się nawet 10 minut z takim siłować. Sami zobaczcie. Pływa on bardzo powoli, więc nawet można to rozpoznać dosyć szybko. Podciągamy w górę i w dół. I tak w kółko, aż po prostu będzie on blisko, aż się zmęczy. Powiedzmy, że ten sum jest dosyć duży, daje mu na pewno plus 30 kilo. I mamy też branie na płotkę, na wędkę numer 3. Ale teraz musimy tutaj wyholować. Ale ładnie walczy. Tam jak widzimy w prawym rogu ekranu dosyć bardzo szybko jeździła ta trójka, widać po prostu teraz. I nie jest to raczej branie sumowe, skoro aż tak szybko. Raczej jakiś węgorz lub sandacz. O, teraz ładnie widać. A sum zaraz zostanie wyciągnięty. O, i teraz go do brzegu. No i mamy... O, jednak mały jest. 21 kilo i 1,26 m. No to kontynuujemy i wyciągamy wędkę numer 3. Zobaczmy, co tam mamy. Ale dużo żyłki wyciągnął strasznie i na początku się go holowało tak, jakby tą żyłkę, którą wyciągnął. I sam nie wiem, jaka to jest ryba, zaraz zobaczymy. O Jezus. Sandacz to jest. Chyba, tak, to jest sandacz. Często właśnie tutaj w Holandii, na tej miejscówce, ryby lubią się zaplątywać w te różne mola. Mamy tutaj sandacz 2,79 kg, 65 cm. Dosyć niewielki. Zarzucamy wędki dalej i czekamy na kolejne brania. Można trochę podnęcić zawsze wędką z rakietą, tą zanętową rakietą i rurą do wyrzucania kulek, czy co my tam mamy. I ja raczej nęcę właśnie tym granulatem na sumy. I nawet to się sprawdza. Jeszcze jest coś takiego, że na granulat na sumy ten nie krwisty węgorz, tylko ten drugi, halibut, często karpie biorą. Może dzisiaj jakiegoś uda się wyjąć, ale dosyć często biorą właśnie takie dosyć duże nawet karpie.
O, i mamy... Nie. Było słychać tylko, że jakby odjazd i wyciągany hamulec, pikanie, ale bez żadnej ryby. Szybko jakby puściła przynętę. Mamy branie na wędkę numer 3. Zaraz spróbujemy zobaczyć, co to jest. I to jest takie branie bardziej, bym powiedział, szczupakowe. Bo w tej grze jak dosyć długo się gra, to idzie to rozpoznać. Ale może też być sandacz. Zobaczymy zaraz. Odjazd dosyć mocny, bo cały czas odjeżdża. I teraz dopiero zaczynamy zwijać żyłkę i przyciągać rybę w swoim kierunku. Hamulec jest dosyć dobrze dokręcony, ale ryba i tak ucieka. Też można w tym miejscu złowić fajne szczupaki. Zdarzały mi się tutaj metrówki, a nawet więcej. No teraz zaczęliśmy. Na 40 metrów od nas jest i odjazd do 45 metrów i cały czas odjeżdża. To będzie dosyć duża ryba. No. Raczej sum to nie będzie, bo dosyć szybko ta ryba chodzi pod powierzchnią wody. Ale coś dużego. 30 metrów od nas. A teraz 40. No. Ciekawe, co to będzie, bo sam jeszcze nie wiem. Dopiero jak bardziej zwiniemy, będziemy wiedzieli. No, nie chcę, aby ryba mi wpływała tutaj na prawo od tego mola, bo tam łatwo właśnie może się zaplątać o to i łatwo zerwać rybę. 35 metrów od nas. Na szczęście tu jest coś takiego, że zestawy jak żyłka wejdzie jedna w drugą, raczej się nie plączą, bo jeszcze tego brakowało. I to jest szczupak. Ja już widziałem, że to jest szczupak. I powiedzmy, że dosyć duży. O, teraz go ładnie widać. Dobra, podbieramy. 1,23 m, 14 kg. No to jest bardzo duży szczupak. Na płotkę wziął. Dobra, wędkę odstawiamy. Zarzucamy jeszcze raz i czekamy na kolejne tak duże szczupaki albo sumy.
A tutaj mamy kolejnego suma i to dosyć duży. Takie to ja lubię łowić. I to jeszcze na Holandii. Tutaj największy sum z tej miejscówki miał 68 kilo. Ło. On się zaraz może zerwać, bo już zerwał się, bo się zaplątał o to. Ajajaj. Przed chwilą, jak widzieliście, zerwał mi się sum właśnie na granulacie, był krwisty węgorz, na co się skusił. I mamy kolejne branie znowu na ten granulat, więc jak widzicie, dobra przynęta. I szczerze już nie wiem, nie wiem, co to może być. Tam mieliście przyspieszone tempo, bo holowałem się z nim prawie 6 minut i się zaczepił. Sami widzieliście o co. A tutaj ryba widzę, że płynie znowu w to, jakby się chciała znowu o to zaczepić. No nie, to jest... Dobra, wypłynęła stamtąd. A to jest kolejny sum, ja już widzę. Inny, ale kurde, no tamten raczej był większy. Ale sum to sum. Ogólnie bardzo przyjemny hol. Dużo doświadczenia trzeba mieć, aby takiego suma nie zerwać, no i umiejętności. Na początku gry ja w życiu bym takiego nie wyholował i mało kto by to zrobił. Chyba że jakieś takie małe po 16 kilo, to na spokojnie. A tutaj teraz holuję no dużego suma. 54 metry od nas jest. Ja raczej będę przyspieszał hol, jak jest długi. Ale dajcie znać w komentarzu, czy przyspieszać hol, czy cały czas coś mówić, opowiadać podczas tego, czy siedzieć cicho i to faktycznie przyspieszyć i dopiero na końcówkę już dać normalną prędkość.
O, ale patrz, jaki sum. Z 30 kilo może mieć. No teraz nie, jeszcze jedzie w swoją stronę. I branie na wędce numer 1. Dobra, ale teraz już chyba teraz... Ło, prawie się zerwał. Ale nie, jeszcze odjeżdża. On jeszcze ma siłę. 30 metrów od nas i teraz już w naszą stronę dosyć idzie. Nie, znowu odjeżdża, jest 32 metry, 33, jak cały czas. Duży sum, no. Chociaż jak widzieliście, tamten był zdecydowanie chyba większy. Albo może tak się tylko wydawało. 44 metry od nas. No, teraz już jest blisko, 8 metrów. Jest. 63 kilo, 2 metry. Aż sobie zrobimy mu zrzut ekranu. Ale jeden z większych. Dobra. Ło. Okazy, czyli to już jest taki jeden z większych. Też mamy branie na mięso, ale ryba sobie zdążyła strasznie dużo żyłki wysunąć. Jak teraz zwijamy po prostu żyłkę i teraz dopiero rybę.
Ale to będzie coś mniejszego na pewno niż sum. Raczej jakiś szczupak lub sandacz. Zaraz zobaczymy. Szczupak to jest. No to fajnie. Też taki dosyć duży. Około metra może mieć. Ogólnie w tym miejscu największe szczupaki. Jak w innych wyciągam raczej po 60 cm. Tutaj metrówka i większe wpadają dosyć często. Ale dzisiaj najbardziej właśnie skupiamy się na sumach i no trochę na tych szczupakach. Bo jednak na te przynęty głównie łowi się to, sandacze rzadko. No z tej strony go chyba doholujemy. Duży, nawet będzie większy niż ten pierwszy szczupak. No, teraz będzie? Nie, jeszcze odjazd. Już był dosyć blisko. Raczej z tej strony go wyjmiemy. Teraz go nawet nie widać, pływa dosyć nisko. O, żeby tam mi się jeszcze gdzieś nie zaplątał, bo zdarza się i tak. Ogólnie właśnie na tej Holandii najgorzej się holuje ryby, jak dla mnie, bo często plątają się gdzieś o statek lub o molo, o te dziwne słupki. A szczupak, kurde, siły tyle ma. On będzie bardzo duży nawet. Ale chyba teraz już. Jeszcze nie. Cały czas tylko z prawej do lewej, z lewej do prawej strony. I no nie chcę, aby się go wyciągnęło. Jeszcze ucieka. Kurde no. Ile siły to ma? Jest. 1,61 m, 22 kilo i to jest chyba drugi największy szczupak, jakiego stąd wyjąłem. I to jest prawdziwa bestia. Ja cię kręcę, jaki wielki. Odcinek na pewno udany, aż takie ryby weszły, takie sumy. I to taki szczupak. Podoba mi się to. Jeszcze może wyholujemy jedną rybę i będziemy to kończyli.
Jeszcze wypada dodać, że ja nagrywam ten film 2 listopada, a 3 listopada wychodzi nowy dodatek do gry i po wydaniu niego może się zmienić, że będzie jeszcze jakaś inna przynęta na sumy, ale jak coś to dodam w opisie. Ale jak na razie te przynęty, które pokazuję dzisiaj, na sumy sprawdzają się najlepiej. Nawet nie trzeba mieć kupionego dodatku chyba, aby mieć krwisty węgorz granulat na sumy. Wiem na pewno, że na mięso trzeba. A na trupaka, czyli na płoć, stynkę i makrele nie trzeba mieć dodatku żadnego. Ale ten granulat na sumy myślę, że jest jedną z najlepszych przynęt. Ewentualnie jeszcze to mięso. A teraz trochę cisza, jeśli chodzi o brania. Jeszcze musimy poruszyć temat łowienia na spinning sumów. Zaraz Wam pokażę. Ogólnie to jest praktycznie niemożliwe złowienie suma na spinning. Ja grałem 4 miesiące, złowiłem jednego i to nastawiałem się na szczupaki. Ale jak już ktoś chce próbować, to najbardziej z przynęt polecam, zaraz Wam pokażę jakie. Plastikowe przynęty, te swimbaity, a ja złowiłem akurat na płotkę, tą większą 12 cm. Ale tutaj mamy różne, niektórych nawet jeszcze nie kupiłem, na przykład tego. Ale piszcie też w komentarzu, na co chcecie następny poradnik, czy ogólnie jakiś spinning, na co łowić, nie wiem, w Szkocji, na co złowić bolenia, bo to wszystko Wam pokażę. Tylko napiszcie w komentarzu, co chcecie. I teraz już siedzę z 15 minut, czekam na kolejne branie i jak na złość teraz nie chcą brać. Mamy branie na wędkę numer 3. Zmieniłem przynętę na imitację mięsa. To jest mała przynęta, bo ma 2 cm tylko. I widzę, że są efekty. Wędka numer 2 też mamy na nią branie. Tam akurat zmieniłem też przynętę i dałem tam makrelę. A tutaj widzimy, że mamy szczupaka niewielkiego, około 80 chyba centymetrów. Zaraz zobaczymy, jak go wyholujemy. On nie będzie walczył tak długo, bo to jest no zdecydowanie mniejszy szczupak niż te, które łowiłem. Ale jednak największa radość to jest takiego szczupaka na spinning złowić. Jeszcze jak dobrze zatniesz, to naprawdę przyjemnie się holuje. Fajna zabawa z nimi jest. I nie, jeszcze nie tym razem. No ale to nie jest taki duży szczupak, żeby cały czas nam robił odjazdy.
Więc teraz go cyk. I jeszcze nie. Bo czasami nawet podpływa pod same nogi, ale jeszcze nie możemy go podebrać. Dopiero jak nam się pojawia taka ikonka podbieraka i znaczy bardziej siatki i jest blisko, to wtedy będzie podebrany. Spróbuję wam to zaraz pokazać. Tylko... Nie, to zazwyczaj ryba już jak widać, że no jest już zmęczona. Może będzie... O nie, aby się tam nie zaplątało nic. Film będzie dosyć długi. O, nie, nie było widać niestety ikonki podbieraka. A szczupak metrówka 12 kg. Taki bardzo fajny, taki przyjemny. Dobra, jeszcze wyjmijmy. Tutaj zobaczymy, co mamy. Tutaj raczej branie jakieś takie sandaczowe, bo dosyć szybko jeździł z tą rybą. Sum dosyć powoli odpływa. Ale to doświadczenie i będzie widać, co bierze. Albo szczupak też może być. Na tej wędce to jest makrela, no to na pewno jakiś drapieżnik, bo na wędkę numer 1 dałem sobie granulat halibut, na który może też wziąć karp po prostu. A tutaj mamy... Nie widzę jeszcze. Sandacza. I to takiego całkiem dużego. Więc oko cieszy na pewno. Tutaj wyjąłem jednego bossa sandacza, ale co to są bossy? Poruszymy temat w następnym odcinku. Ale ciężko je dosyć złowić. Dobra, a teraz już chodź do mnie. Widać, że dosyć waleczny. O, było widać tą ikonkę podbieraka. 80 cm. Też bardzo ładny. No to co? Ja się z wami żegnam. Z tej strony był Max. Myślę, że odcinek udany. Choć jeden bardzo duży sum się zerwał, ale udało się złowić no jednak jednego sumę bestię. Ogromny był. Dobra, do zobaczenia w następnych odcinkach. Piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć. Cześć!